Hejo, hejo, spotykamy się ponownie. Znów w tej gierce. <laughs> Nagramy teraz week, który chyba powinienem nagrać w walentynki. No ale w walentynki nie miałem czasu. No i mam wersję z 7 weekiem, już mogę go nagrać. Cutscenki są chyba w kiczowatej jakości, ale dobre i to. Lecimy. Wiecie, że tym razem klawiatura nie odmówi posłuszeństwa. Bo szczerze robię kolejne podejście. Bo klawiatura odmówiła mi posłuszeństwa i nie działały guziki. Nowa dama zapoznać się swoją prawdziwą miłością. Możesz Rena z powinna zdecydować, do kogo będzie należeć jej serce. Bip, bu, bob. Tak to powiedział. Lecimy. Pixelot jak w Terrarii, czy Minecrafcie. Z tyłu dziewczyny się patrzą na niego. Zastanówcie, czy w update'cie, jak wprowadzę w końcu dodadzą fabułę do tej gry. Czy szczegóły z niej. W końcu dowiem się, jak oni wleźli do tej gry. To jakaś gra randkowa. Randkowa. To randkowa jest coś. Okej, teraz w ogóle posłuszeństwa. Dobra, kolejna piosenka lecimy teraz. Liczę, że przy nie odmówi mi klawiatura posłuszeństwa, bo szczerze lubię tę piosenkę, która teraz będzie. Nie jak na brzydkiego robaka.
Tym razem rozwalę się, nie powiem co, bo mi zdejmą film. I twoja dziewczyna będzie też, nie powiem tego tłumaczyć, bo mi zdejmą film. Bo baby basket do beb. <coughs> No nieźle.
3, 2, 1, go!
Fioletowy na twarzy zrobi ze złości. I dziewczyna chyba już się tak bardzo nie podoba w tym momencie, jak tak patrzę w tło. Odpala się powoli. Oh yeah. To jest chyba największy spam w całej grze, w tej piosence. Teraz ostrzegę, że nie da ludzi w słuchawkach. Dobra. Zrobię się w czerwoną mordę. Bezpośredni kontakt z prawdziwym człowiekiem, po tym jak byłem tu w więzieniu tak długo. I o nas wszystkich ludzi. Sprawię, że ojciec zapłaci za to, co zrobił mi i wszystkim innym. Pokonam cię i zajmiesz moje miejsce. Nie zwróć uwagi, że twoje ciało zostało chyba zastąpione. To jedyne fair, nie wiem, że to jedynie jest fair.
3, 2, 1, go!
Jakoś się wygina. A już tyłu mroczenia. A teraz żyje jakoś tak bardziej jak ten senpai. Znowu. Wygraliśmy starcie z czerwoną mordą. To dziękuję za uwagę. To by było na tyle. Niedługo wrzucę week 7. Jeśli dlaczego mi się tu wyzerowały punkty, to też mam inną wersję. Dobra, no to żegnam się i cześć.